No dobrze, to chyba było intro do gry. Tak z zaskoczenia dosyć mnie wzięło tutaj. Jakiś pan mieczykiem rozbił samolot kontenerowy, który przewoził jakiś załadunek, w którym były potwory i różne inne cuda. Siema, z tej strony Germanos, kanał RaczejKonsolowo i dziś zamierzam przeżyć wspólnie z wami pierwsze minuty z Risk of Rain. Tytuł, który dosyć nieźle, bym powiedział, takim się zrobił. No ma swoich oddanych fanów, wiele osób bardzo sobie go chwali. Ja gdzieś go miałem na radarze od dłuższego czasu. W końcu pojawiła się okazja zakupienia właściwie dwójki w hiszpańskim Amazonie po bardzo fajnej cenie, a że w pudełku była i jedynka, no to sprawdzam najpierw jedynkę, zanim gdzieś tam usiądę do drugiej części. Co tutaj? Aha, wybór postaci. Dobrze. A, no tak, to jest ten kontener, tak, który tam spadał. Select Survivor, dobra, to są jego statystyki. Okej, dobra. Difficulty players new to the game. Okej, dobra. Jestem new to the game, więc ufam deweloperom, że wiedzą, co robią, mi tak podpowiadając, zatem niech i tak będzie. Artefakty, nie mam żadnych. Gram. Dried Lake. Dobra, co my tu mamy? R2. Nie, to L2 było. Okej. R1 mamy rolkę, która też ma swój cooldown. I... No dobra. Generalnie dużo broni ma ta postać. Dobra, nie będę próbował. Co? Dobra, przynajmniej wiem, jak trudni są do pokonania. Tu w ogóle jest dwóch. No dobra.
No dobra. Co? No dobrze, ciekawie się robi. Już level zdobyty. Tam jest jakaś lina. Dobra. Chciałem powiedzieć, że nie zdziwiłbym się, jakby się tu jakiś czerw pojawił albo coś. Dobra. O, no super. Tak, tak, oczywiście. O, ale życie mi się odnawia na tym poziomie trudności. A, dobra. Ale fajna muzyka. A jeśli chodzi o klimat, takiego bym powiedział nieznane. Ile ich tutaj jest? Dobra. Zakładamy się, że nie potrafią skakać. Co? Nie to chciałem zrobić, ale... Kurde. Ha. Jesus. Dobra. Okej, powoli mi się odnawia to życie. Tych tu jest coraz więcej. Kurde. Muszę się obrócić konkretnie w ich stronę. Dobra, leżą. Cholerne te meduzy. Tutaj chyba trzeba po prostu się posuwać do przodu, bo ci przeciwnicy będą się cały czas pojawiać. Tak coś, no właśnie. Dobra, tutaj muszę zapamiętać, że ta rolka jest pod R1. Find the teleporter. Ok, coś mi tutaj gra podpowiada już. Holy crap.
Okej, kontener otworzony. Lina. Dobra. To pyrczysz przez... Co? A, dosyć zasięg ma fajny to wszystko, z czym strzelam. Dobra, to oni się będą wszyscy pojawiać w nieskończoność, tak na serio. Bo to ogólnie jest rogalik, moi drodzy, wiecie? Co to jest? ATG Missile. Okej, a jak mam użyć tego missile'a? Niepowiedziane. O, to spoko, że tak mogłem zrobić. Okej, mogę w powietrzu zrobić rolkę. A. Chwila. No, dobra, jednak nie. Nie działa to tak fajnie jak dash w... Okej. O, moja główna broń zaczęła ich cofać. Mówiłem już, że to jest rogalik? Tak, chyba mówiłem, że to już jest rogalik. Nie. No super. Kurde, troszkę denerwujące jest to obracanie się do tego, żeby te strzały zahitowały, no ale dobra, to taki klimat.
No i co? Super. Wow! Trochę inaczej sobie tą grafikę wyobrażałem. Myślałem, że będzie, tak będą takie większe sprite'y. <laughs> To jest fajne, że mogę ich zrzucić. Okej. Dobra, szybko dostały. No ale to kurde, teraz ja się przecież tu nie ten. Co ja tu mam zrobić? Spoko ta wyrzutnia tych rakiet. Rozwala tych przeciwników tak naprawdę, zanim tam gdzieś zdołają do mnie dotrzeć. Okej, to. Opa. Co to? Szansa na wygraną, dobrze. Jar of Souls. Okej, czyli jak będę miał dużo przeciwników na ekranie, to wtedy tego użyję. Dobra.
Trochę mu wpadałem w ten celownik, ale trudno. No dobra, spróbujmy teraz. O, faktycznie są duchy. Dobra. Oj, to się odnawia, cooldown, to nie jest tak, że poza kombatem szybko się ruszaj. Okej, spoko. Jeśli chodzi o ulepszenia i tę roguelike'owość, jak one się łączą ze sobą, to na razie podoba mi się to, bo to tak troszeczkę mi pachnie tym. O, nie zauważyłem mojego życia. <laughs> I już straciłem. Wydawało mi się, że jestem nieśmiertelny, bo tak mi się życie ten szybko odnawiało i chyba przepaściłem to. No dobrze, no to był pierwszy run. Mamy 15 minut. Zróbmy try again. Co ja tu? Kolejny item odblokowałem, jeśli chodzi o drop. A spróbujmy jeszcze jedną rundę. 15 minut to troszkę mało. Jak widać, wszystko się pozmieniało, jeśli chodzi o wygląd lokacji. Znaczy wygląd, o budowę lokacji. Stąd elementy roguelike'owe. Hop. No tu zauważyłem mniej przeciwników, jako na razie trafia mi się. Czy ja mam jakąś kasę? Coś tam mam. Mogę iść do kontenera. Zaraz będzie pierwszy level. O, fajnie. No i już pierwszy level. Ui.
Nie żebym jakoś tam był znawcą, ale tak trochę jak Metroid Prime, tak troszkę. Przynajmniej jeśli chodzi o ten klimat takiego bycia w nieznanej planecie i w ogóle. Grozy. Jesus. Jednak szybko mi to życie ubywa, jak tak człowiek na to nie zwraca uwagi. Znowu te meduzy. Fire Shield. Udało się. Można się nawet tak bawić w kotka i myszkę z przeciwnikami. Sprawdźmy, co się dzieje na górze. Bardzo fajne sterowanie jest, takie responsywne. Podoba mi się skok, to jest dosyć ważne w tego rodzaju grach. Jak działa skok? Na razie mam trochę problem z odpalaniem tych dodatkowych umiejętności. O, co my tu mamy? Nie wiem, co to robi wszystko. Dobra, lecimy. Fungus. O! Gdybym nie grał na easy, to bym się bardziej z tego cieszył, że mogę stojąc w miejscu odnawiać życie. O! No super. Dobra, zebrali bęcki. Lecimy dalej. Okej. I hop. Ojej, ojej, oj, szkoda. No tak, nie wyczaiłem tego, że jest. Nie mam jeszcze dasha. Spróbujmy teraz to ogarnąć.
Ukończenie gry podobno nie jest jakoś tam specjalnie długie, bo jeśli How Long to Beat nie kłamie, a przeważnie podaje mi, tak bym powiedział, relatywnie dobre informacje, to około 4 godzin. Fuck me! Niestety w tym momencie materiał, przynajmniej ten audio, będzie się kończył, albowiem mój laptop zrobił mi psikusa i postanowił się po prostu wyłączyć, czego nie zauważyłem, patrząc się na ekran, więc z pozostałym materiałem w sumie zostawię was, bo będzie tutaj jeszcze walka z bossem i teleportacja do drugiego świata i to przynajmniej gdzieś tam jeszcze, jeśli chcecie zobaczyć, to zachęcam do tego, do spojrzenia. Nie będzie tam oczywiście mojego komentarza, no bo się nie nagrało. Ale to, co chciałem powiedzieć, czym zawsze kończę gdzieś tam wszystkie materiały, to to, że po więcej wrażeń z Risk of Rain zapraszam do kolejnego raczej konsolowo Gamecastu, ogólnie do słuchania podcastu zapraszam, spojrzenia, co tam innego dzieje się na kanale, na blogu raczej konsolowo. No i to jest dobra już chyba wszystko. A mam nadzieję, że to się nagra. Kurde, tam był taki fajny suchar. Ach, szkoda, szkoda, szkoda. No nic, cześć.